Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym e, filmiku, gdzie ja chciałem Wam zaprezentować takie porównanie e, między tymi lampkami LEDowymi zwykłymi, a tymi ryżowymi, których już kupić nie można, nie? Mm, te są tak poskładane, bo to jest właśnie moje składanie, e, bo te lampki co sezon były używane, a te są właśnie złożone przez producenta, nie? I tak, na początku widać, że te lampki LEDowe są wykonane bardziej tak, yy, są tak wykonane bardziej trwale. Yy, i ta izolacja jest taka lepsza, taka śliska. Yy, I można je stosować jako zewnętrzne lampki, tylko trzeba je troszkę tam zabezpieczyć. Chociaż jak yy, pod, pod dachem to nie trzeba je zabezpieczać. A te są właśnie takie słabszej jakości, nie? Z tego co widać. Okablowanie jest, znaczy izo- izolacji jest mniej, ale ogółem mm, super się prezentują. Na choinkę w sam raz. Tak na wewnątrz. Mm. No i oczywiście co? Programatory mm, takie o, tu jest mniejszy w tych lampkach, a tu większy, ale to nie ma różnicy, bo, bo funkcje są te same. I oczywiście w tych lampkach, nie wiem czy tylko w tym komplecie, czy we wszystkich takich LEDowych jest to plusem, że można łączyć, nie? Jak pokazywałem wam we wcześniejszym filmiku. A tu tego nie ma. Ale to nic. I tak, tutaj jest oczywiście więcej żaróweczek, bo trzysta, a w tych lampkach nie wiem, chyba z dwieście, coś takiego. Dobra, to nic. Robię przerwę, cięcie, zmieniam trochę oświetlenie i pokażę wam, jak te lampki świecą. No i proszę bardzo, zmieniłem oświetlenie, włączyłem lampki i tak właśnie wyglądają. Po lewej, kurde, właśnie co się dzieje, że mi tak nagrywa, jak w ostatnim filmiku. Właśnie tak wyglądają lampki, nawet w tym samym momencie zmieniają się efekty, nie? Widać, że po lewej są takie bardziej wyraziste, mocniejsze i takie rażące. A po prawej taka barwa jest ciepła, nie? Pokażę wam to na sposobie, znaczy na trybie tym stałego oświecenia. O, proszę bardzo. Tylko kurde, nie wiem, te ledy coś takiego mają, że tak mi obraz świruje.
No na przykład to na tych lampkach to nie. I proszę zauważyć, jest różnica, nie? Tutaj po prawej fajnie tak cieplutko świecą. Akurat na choinkę klimat dają super. A tutaj tak rażąco. Super to wygląda na... Zaraz zmienię, bo... O. Super to wygląda taki właśnie wyrazisty kolor na zewnątrz, nie? I na zewnątrz je będę stosował raczej. Ogólnie to polecam. Wytrwałe są, bo już tyle sezonów były na zewnątrz i dalej świecą. To ogólnie też polecam, super są pod względem no, świecenia, nie? Bo klimacik super dają, taki ciepły, nie? Dobra, to na dzisiaj to wszystko. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Na razie, cześć.